Łukaszu, jesteś scenografem na dzisiejszej sesji. Jak długo trwa przygotowywanie takiej scenografii, jak dzisiaj?
No, próbowaliśmy od 6 rano wstać i coś wymyślić. Mam nadzieję, że wam się podoba.
Tak, jak najbardziej się podoba.
To, co było tutaj dostępne, to widać właśnie, jak wychodzi.
Mhm.
Tyle.
A przy jakich jeszcze innych projektach współpracujesz, jeśli chodzi o scenografię sesji zdjęciowych?
No, przy różnych, można wymieniać.
Mhm.
Od A do Z. To zależy, co się trafi.
Rozumiem. A czy teraz przez tą sytuację związaną z COVID-em tych zleceń jest mniej? Czy mniej wykonuje się takich sesji?
Troszkę się pogorszyło jak najbardziej. Jest coraz... Powoli to wraca z powrotem do tego, co było.
Rozumiem. A czy są jakieś specjalne na przykład wymogi, jeśli chodzi o taką pracę, że na przykład mniejsza ekipa, która realizuje taką scenografię, musi być zatrudniana, czy jak to wygląda?
Nie zastanawiałem się nawet, nie czytałem tego tak naprawdę.
Rozumiem, rozumiem.
<laughs> Jesteśmy samowystarczalni, więc myślę, że tych obostrzeń jakoś zawsze przy przygotowaniu nam nie przeszkadzają za bardzo te obostrzenia.
Rozumiem. To w takim razie życzę dalszych sukcesów i wszystkiego dobrego i dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję ci bardzo.